Witajcie moje kochane bliźnięta, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 11 do 20 lutego 2022. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i wtedy dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny i wtedy możecie sobie wybrać termin czytania. Może się zdarzyć tak, że te godziny są zajęte i po prostu nie będą się wyświetlały te godziny w danym dniu, to po prostu przechodzicie do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju lub innego kontynentu, to po prostu przechodzicie, musicie sobie ten czas przeliczyć, tak? Ja Wam dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za to, że jesteście. No i oczywiście za wszystkie subskrypcje. Osoby, które oglądają mój kanał, a jeszcze nie subskrybowały kanału, gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Póki co wyciągam karty bliźnięta, finanse od 11 do 20 lutego 2022. Już patrzymy. Drogie bliźnięta, wy tutaj macie marzenia, dosyć fajną pozycję, ale być może będziecie miały konkurencję i tutaj będzie trzeba się wybronić. Może będzie tak, że też niektóre bliźnięta mogą planować kupno domu, czy mieszkania, tak, czy miejsca na zmianę działalności gospodarczej, tak, więc tutaj może też będziecie chodzić, szukać nowego miejsca. No i czasem no to mogą być też również bitwa z samym sobą, tak, czyli wasze myśli mogą też być, albo no może też będzie negocjacja, tak, albo konkurencja, tak, i będziecie musieli podbić po prostu cenę, żeby to miejsce zdobyć. Ale dociągniemy. No ewidentnie tutaj coś jest na rzeczy. Nie wiem, czy to chodzi o dom, czy to chodzi o miejsce pracy. Niemniej najgorsze tak jakby minie i wchodzicie w nowy etap, tak, czyli ogromne zmiany i tutaj jest radość, celebracja, no i też dużo nauki, tak, czyli tutaj też pogłębianie wiedzy. Słuchajcie, dobrze też się rozejrzyjcie, jeżeli faktycznie szukacie jakiegoś miejsca, nie wiem, pracy, czy, bo to też również może być dotyczyć działalności gospodarczej, Może również dotyczyć <clears throat> innej pracy. Tutaj tak jakby trzeba pogłębiać wiedzę. Korzystajcie z kursów, jeżeli będzie taka okazja, czy jakichkolwiek szkoleń, ale również jest taka informacja, by może tego miejsca dobrze nie znacie, tak? Więc tutaj tak jakby zaczerpnąć więcej informacji na temat tego miejsca, tak? By po prostu później, no jak wy kupicie tą posiadłość, czy to miejsce, tak? No nie wychodziły jakieś tutaj dziwne rzeczy, że no możecie być czymś zaskoczeni, tak? Że no i tutaj jest dokonywanie wyborów, jeszcze dociągnęłam, bo nie chciałam Was zostawiać z tym. No i wiara też, wiara w to, co robicie, czyli pogłębianie wiedzy. No mogą się tutaj jeszcze <clears throat> pojawić jakieś inne propozycje, może będzie w czym wybierać, tak? Bo jest te 9, 7 kielichów, sorry. Więc po prostu będzie w czym wybierać i nie będziecie wiedzieli, jakiego dokonać wyboru, więc tutaj no taki trochę też trudny etap, to nie będzie łatwy etap, ale przebrniecie przez to, tylko po prostu zaczerpnijcie wiedzy, może tutaj gdzieś od sąsiadów trochę informacji, tak, jakie tam są energie, jakie to jest miejsce, z czym się można borykać, tak, czy nie ma jakiejś gryzoni, czy no też ludzie jacy tam wokół są, także może takie informacje, czy jaki teren, tak, czy jest podmokły, czy suchy i tak dalej. Dobrze, zobaczymy co w uczuciach. Uczucia dla bliźniąt od 11 do 20 lutego 2022. Już patrzymy uczucia. No jakiś trudny etap, drogie bliźnięta, macie za sobą, ale wy już teraz tutaj nabieracie siły i zaufania do siebie. Lub no, czeka Was praca, tak? Ale też tak tutaj karty pokazują, że w związku z, no nie wiem, z kupowaniem tej posiadłości, tak jakby no, łapiecie równowagę, więc tutaj być może to jest połączone, że kupujecie dom. <clears throat> Ale jest spełnienie, więc jest równowaga i ewidentnie tutaj no, może też być budowanie domu, tak? Czyli tutaj też no albo dwóch miejsc, tak? Czyli oddzielnie dom, oddzielnie miejsce na pracę. Również tak może być, bo tutaj są dwa pałace. No ale zobaczymy, dociągniemy karty, bo nie ma kart osobowych. Tak, czyli to już się kończy, ta deprecha się kończy, na szczęście. Osiągacie zwycięstwo, czyli tak jakby osiągacie swój cel, ale jest też dużo lęku, czyli też dużo walki z samym sobą, tak jak wcześniej mówiłam, tak? Czyli tutaj No nie wiem, może też walczycie, macie kogoś tutaj, nie wiem, czy tu chodzi o sprawy rodzinne, sprawy majątku, sprawy spadku, no ale to się tak przekłada tutaj, tak? No, można powiedzieć, że tu jest kobieta i tu jest mężczyzna, tak? Może ten mężczyzna też mieć dużo wątpliwości, bo nie ma tutaj kart osobowych. Ewidentnie się tu podkreślają karty sądowe. Więc no teraz jest kobieta, może jeszcze dociągnę tutaj. No, jakieś sprawy prawne, tak? I od których już też potrzebujecie odpocząć. No tak jak zakończycie te sprawy majątkowe, prawne, to tak jakby trzeba będzie się chociaż na tydzień wybrać na urlop czy odpocząć. W każdym bądź razie drugi raz pałac, ewidentnie tutaj u Was, kochane bliźnięta, się pokazuje no, zmiana domu, zmiana pracy, czy no, coś jest na rzeczy, tak? Więc albo zakładanie rodziny również, tak? Więc tutaj może być tak, albo no, sprawy spadkowe. Coś tutaj takiego się podkreśla, jeśli chodzi o uczucie, złapanie równowagi i tak dalej. Czyli też być może no, to się, jeśli chodzi o sprawy majątkowe, przekłada na wasze uczucia, w sprawy rodzinne i to tak bardzo podkreśliło się w energiach finansów i uczuć, ale zobaczymy, co nam pokażą karty Lenormand, bo one też bardzo ładnie pokazują w uczuciach, w miłości, w pracy, w finansach, co się będzie działo. Także zobaczymy. Bliźnięta od 11 do 20 lutego 2022. Już patrzymy, co tu się będzie działo. Kochani, jeżeli macie dzieci, to zwróćcie uwagę na zdrowie swoich pociech, tak? Czyli tutaj szczególną uwagą trzeba je otoczyć, lub również no, możecie myśleć o posiadłości, kupnie posiadłości dla dziecka, tak? Czyli tutaj też może będziecie wspomagać. No ewidentnie pokazuje się, kochani, przeprowadzka, czyli tutaj takie energie dla niektórych osób się pokazują. Więc to się może właśnie wiązać ze zdrowiem i waszym przyszłym życiem. Może też chodzi o uzdrowienie waszego wewnętrznego dziecka, czyli praca z samym sobą, tak? Czyli tutaj zakorzenienie pewnych zmian, by się uzdrowić i mieć nadzieję, cel na dłuższe życie. I kochani, no tak jak powiedziałam, teraz tak jakby jeżeli się pojawi ta przeprowadzka, to też na dłużej, tak?
Zadbajcie o swoje ciało, swoje suplementy, diety. No co do pracy, no tu karty pracy tak jakby się za bardzo teraz nie pokazują, czyli tak jakby, no tu jest ewidentnie pokazuje się sprawy domu, sprawy rodzinne mi się tu pokazały i w związku z przeprowadzką. Może nawet to być przeprowadzka za granicę albo do innego miasta, tak? W każdym bądź razie, no jakieś zmiany, tak, Was czekają. No i kochani, pijcie też dużo wody, tutaj też przemieszczajcie się, potrzeba też spacerów i zwróćcie uwagę, tak, na swoje zdrowie, jak i również swoich pociech, tak, więc tutaj takie energie się pokazały. No i suplementy diety, tak, czyli tutaj dom. Dom to może być również wasze ciało, tak, czyli też może warto pójść na siłownię, czy pójść na basen, coś zrobić dla samego siebie. I zobaczymy karty rady dla bliźniąt. Karty rady. Zaufaj swoim uczuciom, czyli połączenie z tym wewnętrznym dzieckiem. Być może właśnie trzeba uzdrowić ciało i duszę, by się połączyły, tak, byście dobrze słyszały ten głos serca. I druga karta rady. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich, czyli cierpliwość. Moi kochani, ja Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanej dekady miesiąca, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Życzę Wam dużo miłości, kasiory, zdrówka i spełnienia marzeń. I co? Do usłyszenia, do następnego razu. Buziole, papa, pa, do następnego razu.